Władze stolicy chcą wesprzeć budowę prawie 2,5 tysiąca mieszkań na wynajem przeznaczonych głównie dla młodych rodzin. Czynsz ma być dużo niższy od rynkowego, dowiedziała się Gazeta Wyborcza. Z informacji wynika, że plan budowy czynszówek ma być konkurencją dla rządowego programu Mieszkanie dla Młodych, w którym państwo dopłaca do kredytu na zakup pierwszego lokum. W stołecznym ratuszu uznano, że ten program nie jest korzystny ani dla miasta, ani dla jego młodych mieszkańców. Szczegóły mają być ujawnione jutro, czyli 3 dni przed wyborami, ale to na pewno przypadek. Miejskie 50-metrowe mieszkanie w Warszawie ma kosztować miesięcznie 700 zł, ale nieznane są jeszcze kryteria doboru najemców. Sposób finansowania pochłonąć ma przeszło pół miliarda złotych. Gmina wyłoży około 180, samorządowcy liczą też na 62 miliony dotacji zasilanego przez budżet państwa funduszu dopłat przy BGK. Brakującą kwotę mają pożyczyć w tym państwowym banku na zasadach komercyjnych dwie gminne spółki TBS. I będą mieszkania na wynajem zamiast programu Mieszkania dla Młodych. Mówimy o Warszawie. Dobrze czy niedobrze?
No dobrze, tylko nawet ten TBS, co było ciekawym przedsięwzięciem, no to przecież zmienił ten swoje działanie w tym kierunku, że sprywatyzowano tę część tych mieszkań wybudowanych niby dla osób najuboższych i niby dla celów socjalnych, po czym się okazało, że ten program przeszedł w kierunku właśnie takiego prywatyzowania tych mieszkań i fikcją jest trochę budowanie pod szyldem społecznym, jeżeli potem to i tak ma trafić, tyle że taniej do prywatnych osób.
Wiesław Żółtkowski.
No, jest to kolejny przykład takiej prymitywnej kiełbasy wyborczej, bo rodzi się pytanie, dlaczego do 2,5 tysiąca ludzi mieliby dopłacać wszyscy pozostali? A co z tymi, którzy czasami w 2 czy 3 pokolenia rzucają się na wkład na pierwsze mieszkanie?
To do ilu można byłoby dopłacić? Jeśli nie, to może do 10 tysięcy pana by satysfakcjonowało.
To nadal będzie, tym bardziej będzie nieuczciwe, bo będzie skala nieuczciwości rosła. Miasto dysponuje kilkudziesięcioma, a może 100 tysiącami
A, no tak.
Tak, komunalnych, tak.
mieszkań komunalnych i w pierwszej kolejności powinno zacząć tymi mieszkaniami racjonalnie zarządzać, a nie udawać, że one są i już, bo rozdzielono, jak się należy domyślać tutaj synekury, i za kolejne pieniądze publiczne kupować sobie kolejne grupy. Jest to skrajnie nieuczciwe i niemoralne i tak by trzeba to nazwać.